Zadania z treścią układy równań. Suszarka do włosów kosztuje o pięć złotych więcej niż lokówka. To najpierw zapisujemy tą informację za pomocą równania, czyli najpierw cenę suszarki przyrównujemy do ceny lokówki, czyli piszemy, że cena suszarki to tyle samo, co cena lokówki, a na końcu uwzględniamy tą zależność, bo wiemy, że suszarka do włosów kosztuje o pięć złotych więcej, to jeżeli to jest o pięć złotych większe, o pięć większe, no to muszę po drugiej stronie to pięć dodać, żeby to mniejsze o pięć po dodaniu tego pięć będzie równe właśnie cenie suszarki. No i patrzę sobie na kolejne zdanie. Gdyby cenę suszarki obniżono o dwadzieścia procent, i tutaj sobie tylko jeszcze przypomnimy, jak to jest z tymi procentami, że jak na przykład mamy jakąś cenę x i jest obniżka o dwadzieścia procent, to zapisujemy tą cenę jako zero przecinek osiem x. A skąd się to bierze? No bo x, pomniejszamy tą cenę x, najpierw mamy sto procent ceny x, pomniejszamy ją o dwadzieścia procent x, czyli to wychodzi wtedy osiemdziesiąt procent x, czyli osiem dziesiątych x. Jak mamy na przykład jakąś cenę x i ją podwyższamy na przykład o trzydzieści procent, no to będzie jeden przecinek trzy x, a też stąd się to bierze, no że tą sto procent ceny x powiększamy o trzydzieści procent z tej ceny x i to jest sto trzydzieści procent x, czyli jest to jeden przecinek trzy x. Więc to się stąd bierze i raczej takie zapisy powinniśmy umieć w pamięci, czyli na przykład jak jest x i zmniejszamy tą cenę o na przykład o pięć procent, no to to będzie dziewięćdziesiąt pięć procent x, czyli zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć x. Na przykład mamy cenę x i zwiększamy ją o sześćdziesiąt procent, no to będzie to jeden przecinek sześć x. No i teraz czytamy jeszcze raz. Gdyby cenę suszarki obniżono o dwadzieścia procent, czyli to było sto procent S minus dwadzieścia procent S, to jest osiemdziesiąt procent S, stąd ta cena suszarki po obniżce o dwadzieścia procent będzie tyle wynosiła. A lokówki podniesiono o cztery procent, no to cena lokówki podniesiona o cztery procent to jest tyle, bo to jest sto procent L plus cztery procent L to jest sto cztery procent L, czyli przy zamianie na ułamki wychodzi tyle. To cena suszarki stanowiłaby osiemdziesiąt procent ceny lokówki. Czyli jakby tutaj zapisaliśmy te nowe ceny, to jest ta nowa cena suszarki, to jest ta nowa cena lokówki.
I wtedy cena suszarki byłaby równa osiemdziesiąt procent, czyli zero przecinek osiem z ceny lokówki. Więc jakby tak jak zapiszemy, no to wszystko tu się zgadza z treścią zadania. No i potem pozostaje nam tylko rozwiązanie takiego układu równań. Tutaj można sobie od razu podstawienie zastosować, że S to jest L plus pięć i tutaj w to drugie równanie zamiast S wstawiamy L plus pięć i wtedy w tym dolnym równaniu robi nam się jedna niewiadoma. Pozbywamy się nawiasu, później L dajemy na drugą stronę z przeciwnym znakiem. Na końcu, jak już mamy w takiej postaci to równanie, to dzielimy przez to, co stoi przy L, czyli przez zero przecinek zero trzydzieści dwa i wyjdzie nam, że L to jest sto dwadzieścia pięć złotych. Więc jak już wiemy, że L jest sto dwadzieścia pięć, no to podstawiamy pod to główne podstawienie tutaj za L. No i cena suszarki wtedy wychodzi sto trzydzieści złotych, czyli suszarka kosztowała sto trzydzieści złotych, a lokówka sto dwadzieścia pięć.